Podstawą tego myślenia o, tak jak powiedziałem, o, o samej, samej elektrowni, to jest myślenie o środowisku. Wiemy, że nasze zapotrzebowanie energetyczne będzie rosło. Dzisiaj przy tej strukturze produkcji energii elektrycznej bylibyśmy zależni w tym procesie dekarbonizacji naszej produkcji czy obniżania śladu węglowego. I ta nasza inwestycja w to, że to jest nasza własna, na, na własne potrzeby, tworzy to właśnie bezpieczeństwo, że ten cel, który stawiamy sobie, zdekarbonizowanych produktów, o, o najniższym śladzie węglowym, zabezpieczamy sami dla siebie i na przyszłość. I w tym sensie to e, uważam, że to jest fundamentalne, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo właśnie naszego procesu zmniejszenia śladu węglowego, zmniejszenia śladu i oddziaływania na środowisko.
Instalacja jest wykonana w metodzie off-grid, także jest tylko na potrzeby cementowni. Nie ma możliwości oddawania energii do sieci. Także jest w stu procentach na potrzeby cementowni Warta. Całą, całą moc jakby będzie spożytkowywać cementownia.
Jesteśmy wykonawcą generalnym budowy G P O, linii kablowej sto dziesięć kilowoltów oraz modernizacji G P Z-u. Na pewno wyzwaniem będzie budowa linii kablowej sto dziesięć kilowoltów przez tereny kopalniane. Ponadto jest to linia dwutorowa. Specyfika też prowadzenia tych dwóch linii jest bardzo nietypowa, bo tak naprawdę jedna linia będzie nad drugą prowadzona, także myślę, że będzie to bardzo specyficzny zakres prac do wykonania.
Jeśli chodzi o cementownię, jest to zakład z dużą tradycją i historią. W związku z tym mieszkańcy interesują się, ponieważ jest to źródło utrzymania wielu mieszkańców, zarówno z gminy Pajęczno, jak i z gminy Działoszyn. W związku z tym każda inwestycja, która wpływa pozytywnie na środowisko, na ludzi, no jest na pewno miło przyjmowana.
Były konsultacje społeczne, to zresztą przy, przy tak dużych inwestycjach jest wymogiem. Tutaj chodzi głównie o tereny rolnicze, które o klasę szóstą, gdzie tak na dobrą sprawę ona nie ma wielkiego potencjału produkcyjnego, więc tutaj jakby z praktycznego punktu widzenia dla gminy ta inwestycja jest zdecydowanie bardziej korzystna.
Koszty tych ponad stu hektarów są duże, ale myślę, że efekty będą bardzo przyjazne dla środowiska. Wspólnie zaczęliśmy też około trzech lat temu rozwój takiego klastra energetycznego, który też to się wkomponuje. Cieszę, że dziś możemy uczestniczyć w tym wydarzeniu, które powoduje, że taka inwestycja, największa w Łódzkim, będzie w powiecie pajęczańskim.
Żyjąc w dzisiejszych czasach musimy dbać o to środowisko i o, o, o lokalne tutaj warunki, tak żeby mieszkańcom żyło się dobrze, w czystym otoczeniu, w czystym powietrzu. Także tutaj jak najbardziej pozytywne oddziaływanie na, na, na powiat pajęczański.